Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Gabriela Deda i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Dzisiaj mam dla Ciebie całą moc polecajek książkowych na wiosnę. W końcu nam się ta wiosna troszkę zaczyna rozkręcać, więc przychodzę do Ciebie z garścią naprawdę fajnych, przyjemnych polecajek. Dla mnie wiosenne lektury to przede wszystkim powieści, będzie tutaj tylko jedna literatura faktu, no i to powieści takie lżejsze, ciekawe, nie obciążone jakimiś bardzo trudnymi tematami zazwyczaj, a nawet jeśli poruszające takie tematy, no to mimo wszystko mające w sobie jakąś taką lekkość, jakąś świeżość. Dlatego stwierdziłam, że no właśnie o takich książkach Ci opowiem, które dobrze, fajnie i mocno wprowadzą Cię w nadchodzącą wiosnę. Na początku opowiem Ci o dwóch książkach, o których tutaj już mówiłam bardzo dużo i bardzo często, a następnie przejdę do tych, o których na kanale mówiłam mniej albo wcale. Jest tutaj kilka takich książek, które gdzieś tam nie zyskały jakiegoś większego rozgłosu na moim kanale, bo po prostu nie było okazji, żeby o nich jakoś szerzej mówić, bo nie były to książki takie najlepsze z najlepszych, top of the top, ale nadal są to książki fajne, lekkie, przyjemne, właśnie idealne na wiosnę, więc nie przedłużam, najpierw zaczynam od tych dwóch książek, o których na pewno już tutaj u mnie słyszałaś, jeśli oglądasz mnie dłużej. Na początek Miasto Dziewcząt. Czy ktokolwiek jest zdziwiony? Nie wydaje mi się. Miasto Dziewcząt to jest fantastyczna, bardzo kobieca, dziewczęca lektura o mm, takim młodzieńczym życiu, o sztuce, o zabawie, ale także o dojrzewaniu mm, i o tym, jak zmienia się nasze życie. Świetna rzecz, mm, idealna właśnie na takie ciepłe wieczory, na to, żeby się rozluźnić, ale żeby też się bardzo pośmiać, żeby się wciągnąć. Bardzo dobra rzecz na wiosnę. Mówiłam o niej już kilka razy, w prawie, przy każdej, przy prawie każdej okazji o tej książce wspominam, bo to jest naprawdę moje odkrycie zeszłego roku, więc tutaj zaznaczam, że Miasto Dziewcząt um, to jest naprawdę świetna, świetna rzecz, szczególnie na takie właśnie wiosenno-letnie um, popołudnia. Jeśli chcesz posłuchać o tej książce nieco więcej, to zachęcam Cię do na przykład mojej topki ubiegłego roku, tam ta powieść się znalazła. A drugą powieścią, która również znalazła się w mojej topce, jest Tak to już jest. Laurie Frankel to jest moje znów odkrycie roku. Naprawdę autorka, która po prostu poruszyła mnie do głębi. Jest to bardzo ciepła historia rodzinna o transpłciowości, o odkrywaniu siebie, o mierzeniu się z trudnościami, jakie mm, przynosi posiadanie właśnie dziecka, które odkrywa swoją seksualność, o tym, jakie wyzwania stają nie tylko przed tą samą zainteresowaną osobą, ale także przez, przed na przykład rodzicami, przed rodzeństwem, przed w ogóle rodziną. Świetna rzecz, bardzo taka emocjonalna, ale w takim bardzo dobrym znaczeniu. Są tutaj tematy oczywiście trudne, czasami czyta się tę książkę z takim uczuciem smutku, ale autorka um, całą tę powagę, ten smutek bardzo umiejętnie rozbija dawką, potężną dawką świetnego humoru i po prostu takiej pozytywnej energii. Ta książka ostatecznie jest bardzo pozytywna, bardzo optymistyczna, dająca ogrom nadziei. No i również, tak jak mówiłam, trafiła do mojej topki roku, gdzie również serdecznie Cię odsyłam, żebyś więcej o tej książce mogła posłuchać, bo um, dla mnie to jest jedna z ważniejszych powieści ostatnich lat, w ogóle, nie tylko tamtego roku, i na pewno po kolejne książki Lori Frankel będę sięgać, mam już nawet na półce, ponieważ no jest to autorka, która trafiła do mojego serduszka jak mało która, więc szalenie, szalenie Ci ją polecam. Teraz przejdę do czegoś, o czym jeszcze na kanale nie mówiłam, bo przeczytałam to dosłownie trzy dni temu, czyli komiks Heartstopper Alice Oseman. No ja oczywiście o tym komiksie słyszałam dużo, to znaczy widziałam go wszędzie na Instagramie, na YouTubie, ta, ten komiks, ta powieść graficzna wyskakiwała mi z lodówki. No i ja jakoś nie interesowałam się nią, stwierdziłam, że to będzie taka młodzieżowa powieść, która zupełnie mnie nie zainteresuje. No ale z plotem różnych wypadków w końcu poszłam i ją kupiłam. W ogóle kwiecień to jest dla mnie miesiąc komiksów, o czym przekonasz się w podsumowaniu miesiąca właśnie. Czytam w zasadzie tylko to teraz, tylko powieści graficzne. No i właśnie Heartstopper to jest historia, która złapała mnie za serce tak mocno, że przeczytałam jednego wieczora, jednego wieczoru wszystkie trzy tomy. Z rzędu w ogóle bez zastanawiania się. Kupiłam z przypadku pierwszy i później przeczytałam dwa kolejne tego samego dnia. No po prostu całkowicie pochłonęłam, pochłonął mnie ten, ta, ta historia. A o czym jest? Jest o dwóch chłopakach, którzy chodzą do szkoły i w tej szkole właśnie się poznają, więc są w takim okresie dojrzewania, mają około piętnastu szesnastu lat, więc no taki najmocniejszy okres dojrzewania. Jeden z nich, Charlie, jest już wyautowanym gejem i oczywiście ma ze sobą dość burzliwą historię autowania się, różne nieprzyjemne doświadczenia za sobą. No i pewnego dnia właśnie spotyka mm, kolegę z klasy, no i bardzo szybko okazuje się, że, a nawet nie z klasy, ten chłopak jest od niego starszy, tam mm, po prostu jest mieszanie właśnie klas tak wiekowo, tak czy siak spotykają się Zostają przydzieleni do jednej ławki i szybko okazuje się, że ta relacja przerodzi się w coś więcej niż tylko mm, rozmawianie o zadaniach domowych, przechadzki i granie w gry wideo. Ta historia jest tak słodka, że można od niej dostać niemalże cukrzycy, ale jednocześnie jest tak fantastyczna, tak ciepła, jest tak pięknie napisana, że ja przysięgam, cały czas siedziałam, e, śmiałam się do siebie, wzruszałam się naprzemiennie, nawet teraz jak o tym myślę, to się wzruszam, bo no złapała mnie ta historia za serce totalnie, mm, bardzo mi się podobała i z całego serca Ci ją polecam. Nie ma lepszej historii na wiosnę, na ten czas takiego odkrywania siebie, poznawania, testowania y, różnych możliwości w życiu. Mm, mam wrażenie, że ta książka jest tak pełna pozytywnych emocji, nadziei, radości, że po prostu będzie idealna na wiosnę, która właśnie z takim odrodzeniem, z nadzieją się wiąże, więc Heartstopper, cała trylogia, póki co trylogia, to będzie oczywiście dłuższa seria, cała seria no skradła mi serce i z całego serca <laughs> znów jeszcze raz Ci ją polecam, naprawdę rzecz warta, warta uwagi. Bernardine Evaristo i Dziewczyna, Kobieta Inna, czyli jedna z najgłośniejszych, najważniejszych książek ubiegłego roku, która również bardzo mi się spodobała, chociaż przyznaję, że mm, muszę sobie powtórzyć lekturę, bo czytałam ją na spotkanie klubu książkowego, do klubu było niewiele czasu, więc ja ją bardzo szybko przeczytałam, a ona jest całkiem gruba, do tego y, mam wrażenie, że warto sobie brać między tymi historiami oddechy. Ja ich nie zrobiłam właśnie ze względu na goniący czas, dlatego na pewno będę chciała do niej wrócić. Mamy tutaj dwanaście rozdziałów o różnych osobach, o różnych kobietach w Wielkiej Brytanii. Skupiamy się tutaj głównie na kobietach czarnoskórych. No i mamy ich doświadczenie, ich życie we współczesnym świecie, ich problemy, ich bolączki, niekiedy bardzo uniwersalne, niekiedy bardzo nietypowe, ale wszystkie równie angażujące, niekiedy dające ogrom, ogrom nadziei i mam wrażenie, że to, że osoby, które są przedstawione w tych historiach, bardzo często szukają różnych rzeczy, szukają miłości, szukają siebie, szukają spokoju, szukają szczęścia. I to wszystko sprawia, że moim zdaniem ta książka jest idealna właśnie na wiosnę, na taką porę roku, która kojarzy się z poszukiwaniem, z nadzieją. Fantastyczna rzecz, ym, którą koniecznie trzeba przeczytać. Ym, to jest współczesna proza, która ym, jest po prostu warta poznania. Nie wiem, jak to określić. To jest naprawdę książka, którą trzeba przeczytać, trzeba ją poznać. Bardzo polecam, bardzo feministyczna też jest to powieść.
No i wszystkie te historie na początku wydają nam się zupełnie samodzielne, ale później okazuje się, że łączą się i tak naprawdę jest to jakaś taka siatka połączeń. Bardzo polecam, świetna rzecz. Jeśli jeszcze nie znasz Dziewczyny Kobiety Innej, no to koniecznie musisz się zapoznać. Wiem, że w przyszłym roku albo w tym nawet wydawnictwo poznańskie będzie wydawało kolejne książki tej autorki, więc ja już nie mogę się doczekać. Dalej mam coś, o czym mówiłam Ci w ostatnim podsumowaniu miesiąca. Przeczytałam tę książkę w marcu, Daisy Jones and the Six. Mówiłam tam, że nie jest to książka najlepsza na świecie, nie trafi do mojej topki i oczywiście nadal tak jest, nadal tak uważam, ale jest to książka tak przyjemna, tak lekka, tak właśnie wiosenno-letnia, że no nie mogłabym jej tutaj pominąć. Świetna historia, którą bardzo przyjemnie się czyta, ale właśnie taka do zapomnienia. Ona ma swoje wady, jest banalna. Czasami em, miałam wrażenie, że autorka nie do końca poradziła sobie z przedstawieniem realiów lat siedemdziesiątych i tego muzycznego środowiska, ale to nic. Jeśli chodzi o takie lekkie, przyjemne czytadło, no to ta książka sprawdzi się doskonale. Bardzo, bardzo ją polecam pod tym względem właśnie takiego relaksu, odprężenia, naładowania baterii przy przyjemnej lekturze. Szczególnie, że jest to też bardzo ciekawa książka pod względem formy. To nie jest taka standardowa powieść, tylko mamy tutaj same wypowiedzi bohaterów. Bohaterów, którzy są członkami albo byli w jakiś sposób powiązani z zespołem Daisy Jones and the Six, zespołem, który nie istniał, nawiasem mówiąc, ale przez to, że mamy tutaj jedynie wypowiedzi tych członków zespołu, no to mamy takie wrażenie, jakby to był taki telewizyjny dokument tylko w formie książki. Fan, fajnie się to czyta, do, to akurat jest bardzo dobrze zrealizowane i ten pomysł się tutaj, jak dla mnie, w zupełności broni. Więc jeśli szukasz takiej lekkiej, przyjemnej lektury na wiosnę, no to Daisy Jones and the Six sprawdzi się bardzo dobrze. A jeśli potrzebujesz trochę fantastyki i jakiejś serii, w którą możesz się wgryźć, no to oczywiście polecam Ci Dwory, Dwór Cierni i Róż, pierwszy tom um, Dworów od Sary J. Maas. Jak wiesz, ja w tę serię się <laughs> mocno wkręciłam, mimo że jest to um, literatura, której zazwyczaj nie czytam, taka fantastyka to nie jest dla mnie um, takie... Um, taki najlepszy i pierwszy wybór zawsze, no ale przeczytałam pierwszy tom yy, będąc na Florydzie i od tamtego czasu po prostu żyję tą książką, wkręciłam się niesamowicie, przeczytałam już całą główną trylogię, tom trzy i pół, pozos- zostaną, zostały przede mną jeszcze jakby dwa tomy, to znaczy to jest jeden tom, ale w Polsce podzielony na dwie książki yy, i na pewno będę czytać, bo jestem zachwycona. Yy, dlaczego polecam Ci ją na wiosnę? Ano dlatego, że ten świat fantastyczny w tej książce podzielony jest właśnie na te tytułowe dwory i Feyre, główna bohaterka, trafia nam w pierwszym tomie na dwór wiosny, więc mamy tam też taki klimat wiosenny, wszystko kwitnie, pięknie wygląda, chociaż oczywiście ten klimat wiosenny nie jest takim całym jestestwem tej książki, że tak powiem. No ale myślę, że to też jest taki dobry akcent. To jest po prostu przyjemna seria, nie jakoś super ambitna, na pewno nie bez, nie pozbawiona swoich problemów, nielogiczności i tak dalej, ale jeśli wejdziesz w tę serię z takim zaangażowaniem emocjonalnym, no to będziesz bawiła się świetnie, tak jak ja, mam przynajmniej taką nadzieję. Ja w tę serię naprawdę się wkręciłam się bardzo, bardzo mocno, mimo że zazwyczaj takiej fantastyki nie czytam, więc jeśli czegoś szukasz, jakiejś serii, w którą możesz się wgryźć, w którą możesz żyć i e, którą możesz na przykład naprawdę czytać po nocach, no to może warto spróbować właśnie z Dworami. Ta jedyna książka non-fiction, którą chcę Ci polecić, to Z miłości to współczuję Agaty Romaniuk, czyli reportaż, który również trafił do mojej topki chyba dwa tysiące dwudziestego roku. Ehm, dlatego polecam go tutaj, ponieważ jest to w mojej opinii bardzo dobra książka na początek przygody z reportażem. Jeśli szukasz jakiejś książki, od której zacząć przygodę z tym gatunkiem, no to właśnie to będzie naprawdę dobra rzecz. I jest to reportaż o kobietach w Omanie, o ich życiu, o ich seksualności, o ich kontaktach z mężczyznami, o tym, jak sobie próbują radzić w świecie, który z naszej europejskiej perspektywy dla kobiet wydaje się nie najłatwiejszy, podczas gdy dla kobiet żyjących w Omanie ten nasz, to nasze, nasze europejskie podejście do związków, do małżeństw wydaje się dziwaczne i bardzo, bardzo egzotyczne właśnie. Więc działa to w dwie strony. Agata Romaniuk opowiada tę historię z dużym wyczuciem, nie oceniając, nie traktując kobiety żyjące w Omanie jak jakieś um, dziwactwa, kobiety z jakiegoś z jakiejś absolutnie innej planety. Nic z tych rzeczy. Naprawdę mamy tutaj dużo empatii, zrozumienia, wyjaśnienia czytelnikowi pewnych spraw. Dlatego uważam tę książkę za naprawdę dobrą. A czemu na wiosnę? No właśnie dlatego, że to jest po prostu książka dobra na pierwszy raz, na pierwszą styczność z literaturą faktu, a mam takie wrażenie, że wiosną może właśnie ktoś chce spróbować czegoś nowego, może to właśnie będzie mm, literatura faktu. Poza tym nie jest to przygnębiająca książka, nie jest to e, dołująca, tak jak czasami niektóre książki z literatury faktu mogą takie być, tak tutaj zupełnie tego nie mamy. Mam wrażenie, że jest to taka raczej pozytywna lektura, ale z której można się dużo dowiedzieć. Bardzo polecam, odsyłam Cię jeszcze do mojego filmu właśnie z topką roku, gdzie o tej książce troszkę więcej opowiadam. Na koniec polecę Ci jedną autorkę, która kojarzy mi się tak wiosennie i bardzo lekko, mianowicie Emily Giffin. Być może słyszałaś już o niej tutaj na moim kanale. Ja zawsze, gdy o niej mówię, to twierdzę, że to jest moja ulubiona autorka. Eee, No i przyznaję, że teraz nie jestem tak pewna, czy mogę ją tak określić. Troszkę poszłam literacko w inną stronę, ale nadal uważam, że jej książki są naprawdę fajne. Prawie wszystkie. Przeczytałam wszystkie poza chyba dwoma, więc nie będę polecać Ci tutaj um, konkretnych tytułów. Mam tutaj akurat siedem lat później coś pożyczonego i Something Blue. Something Blue mam w oryginale, um, ale um, co ważne, um, uważam, że te książki są właśnie takie przyjemne, lekkie, kobiece. I dlaczego? Dlatego, że Emily Giffin ma taką umiejętność tworzenia bohaterek, w które potrafimy uwierzyć i które mają problemy, które możemy mieć my, albo nasze znajome, albo nasze siostry, nasze mamy. Co więcej, mam też duże przekonanie, że kiedy bohaterki u Emily Giffin zachowują się głupio, irracjonalnie albo w sposób, którego my nie popieramy i gdzie same uważamy, że w życiu byśmy się tak nie zachowały, to nadal uważam, że mm, rzadko kiedy można tym bohaterkom zarzucić jakieś nielogiczne działanie. Wszystkie te rzeczy, które one robią, z czegoś wynikają i autorka nam to pokazuje. I oczywiście nie zawsze musimy się z tym zgadzać, ale jeśli mamy w sobie chociaż trochę takiej empatii, no to widzimy, czemu ta bohaterka zachowuje się w taki głupi, beznadziejny, czasami szkodliwy dla siebie, dla kogoś innego sposób. Ale to nie jest takie z powietrza, to zawsze bierze, bierze się z czegoś. Um, I to właśnie bardzo cenię w literaturze Emily Giffin, mimo że to są zazwyczaj romanse, obyczajówki, takie powieści lekkie i przyjemne. Moją ulubioną jest Wszystko, czego pragnęliśmy, której akurat tutaj nie mam, czytałam ją w e-booku i to była moja pierwsza książka, którą przeczytałam właśnie tej autorki i ją polecam najbardziej, podoba mi się, podobała mi się najmocniej, chyba sobie ją w ogóle kiedyś przypomnę, ale generalnie każda książka Emily Giffin um, wydaje mi się, że stoi na podobnym poziomie, ten jedyny też mi się bardzo podobał, więc um, ogólnie mogę polecić. Mam tutaj też właśnie Emily Giffin w oryginale um, i jeśli czytasz po angielsku albo chciałabyś zacząć czytać po angielsku, to Emily Giffin również będzie świetna, bo jest to um, taki przyjemny język, jest to literatura obyczajowa, więc słownictwo jest takie bardzo, powiedziałabym, proste i takie, no nie ma tutaj żadnych specjalistycznych nazw, więc jeśli szukasz czegoś, z czym chciałabyś zacząć swoją przygodę z czytaniem po angielsku, no to Emily Giffin też dobrze się sprawdzi. Więc polecam sobie mm, obczaić, ale tylko jeśli lubisz takie obyczajówki, przyjemne romanse, ale jednak żeby te bohaterki coś w sobie miały i nie były takie mdłe i puste, no to myślę, że proza Emily Giffin dobrze się tutaj sprawdzi. I to już wszystkie moje wiosenne polecajki. Jak widzisz, trochę y, tego zebrałam, taką potężną kupkę y, książek wybrałam dla Ciebie. Mam nadzieję, że znalazłaś tutaj coś mm, wartego uwagi i naprawdę z całego serca polecam Ci wszystkie te książki, o których mówiłam. E, takie na rozluźnienie, na taki wios- na poczucie wiosennego klimatu. Mm, bardzo, bardzo je wszystkie polecam Bardzo je lubię, część z nich trafiała do moich topek roku, część z nich na długo zapisze się w moim sercu. Nawet jeśli nie są to najlepsze powieści na świecie, no to przecież nie zawsze chodzi o to, żeby czytać tylko książki, które mm, nas zachwycą do tego stopnia, że nie będziemy mogły przez nie spać. Czasami wystarczy nam po prostu lekka, przyjemna książka, lekka historia, dobrzy, ciekawi um, bohaterowie, którym możemy kibicować. I to wszystko znajdziesz w tych wszystkich książkach, które Ci tutaj poleciłam. Jeśli Ty masz mi do polecenia coś ciekawego i coś wiosennego, to chętnie przygarnę, bo mam wrażenie, że mi już troszkę brakuje pomysłów na nowe pozycje, właśnie takie lekkie, przyjemne, wiosenne, więc czekam na Ciebie w komentarzach. A tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!